Jak dowiedziałem się, że dzisiaj moja rodzina będzie jechała sobie na drugi koniec miasta do sklepu, to pomyślałem, że jest to idealna okazja, by nagrać kolejne filmy, bo... Bo w końcu mogę znowu drzeć ryjca na całe mieszkanie i nikt mi nic nie zrobi. Nasze, piesku, ty już... Cz, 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 cz. Oni wrócą. Oby nie. Zaplanowałem sobie dosłownie wszystko. Mam dzisiaj nakręcić jakieś pięć filmów i przewidziałem prawie że wszystko. Oprócz tego, że oczywiście ktoś mi włączył zmywarkę. Nie spodziewałem się zupełnie tego. To jest cios poniżej pasa. Ja mam tylko nadzieję, że całe mieszkanie mi w powietrze nie pójdzie, ponieważ będzie trochę wstyd. A jest to bardzo możliwe, ponieważ to jest jakaś tania zmywarka. I ja nie mam zielonego pojęcia, co się stanie, jak ją teraz odłączę. Jak ja się dowiedziałem... No co? Chcesz się przywitać? Chodź. Chyba nie chcę się przywitać. Uciekła tam. Tam do swojej... Nie widać. Czy widać? Czemu nie widać? A jest, dobra, dobra, tu jest dach, dobra. Się trochę w akcji, dobra. Jak ja się dowiedziałem, że Robert Makłowicz zaczął nagrywać kanał na YouTube, to pomyślałem, że jest to najlepsza rzecz, jaka mnie w życiu spotkała. I na pewno nie spodziewałem się czegoś takiego, że mój idol z dzieciństwa otworzy kanał na YouTubie. Albo na TikToku. Chociaż nie wiem, czy on nagrał tego TikToka, w sensie widziałem jakiegoś TikToka z Makłowiczem, ale to chyba nie on. A szkoda, bo ma potencjał. Ma potencjał, ma potencjał. Z okazji, że mój idol zaczął nagrywać na YouTubie, to pomyślałem, że po prostu zrobię coś specjalnie dla niego. Um, nie mam zamiaru mu tego w paczce wysyłać, ale po prostu zrobię to na jego cześć i nazwę go jego imieniem, ponieważ to będą placki Roberta. Czyli to jest chyba jego pierwszy odcinek na tym YouTubie, gdzie on po prostu nagrał jakieś tajskie, jakieś. Jadłem te placki, to, to są placki z kukurydzy, z kukurydzy. I one są dobre. I ja je zrobię. I ja nie jestem w ogóle głodny, bo przed chwilą jadłem i jadłem dużo i się przejadłem i nie mam zamiaru jeść tych placków, ale one są dobre, a muszę coś wrzucić na kanał, więc wiecie, to jest zawsze jeden film. A jeden film to jest tyle pracy. Tylko ja się cały czas boję o tę zmywarkę, bo... Um, to, że mnie zaduszą, jak się coś z nią stanie, to jest mało powiedziane. Będą jeszcze mi kazali cały czas zmywać. A ja nie lubię zmywać. I ja nie mam zamiaru w ogóle zmywać. I patrzcie, jak mam ładną miskę. Jest taka kolorowa, ładna, nie? Ładna? Dobra, koniec tego. Kupiłem tu puszkę kukurydzy, jest e, jakaś tania. Była to najtańsza puszka kukurydzy, jaką znalazłem, ponieważ miałem tylko dychę. A musiałem jeszcze kupić pastę curry, która nie wiem, gdzie się podziała. Więc jeżeli jej zaraz nie znajdę, to się mocno zdenerwuję, ale to się mocno zdenerwuję, bo ja potrzebuję tej pasty, a...
A ja jej nie widzę. Świetnie. Po prostu ja dzisiaj rano specjalnie biegłem po te puszki. Właśnie pokażę wam, jak się otwiera puszki. Macie chwytko od sitka, który ma jakieś trzydzieści lat. Zaczepiacie i otwieracie i już macie. Co prawda byłem wczoraj w sklepie, ale nie kupiłem kukurydzy, bo pomyślałem, że za dużo tego ostatnio jadłem, a to jest tłuste, a ja nie mogę jeść tyle tłustego. Ale pomyślałem, że skoro mam okazję do nagrywania, to chciałbym zrobić jakiś odcinek kulinarny, więc po prostu tak wyszły mi te placki, bo one są proste i są fajne. I są Roberta Makłowicza, więc je po prostu wybrałem, ale okazało się, że nie mam kukurydzy, bo przecież uznałem, że już nie będę tego więcej jadł. I następnego dnia, bo wpadłem na pomysł, by nagrać, jak robię te placki, więc świetnie. Biegłem dzisiaj specjalnie do sklepu, który jest oddalony jakieś sto metrów od mojego domu. Nie było tak źle, ale to była siódma rano i ja nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ubzdurałem sobie, że każdy supermarket jest otwarty od piątej. Ale sobie idę do sklepu i okazało się, że sklep jest otwarty od siódmej trzydzieści, więc musiałem sobie zrobić jakąś rundkę wokół bloków, bo wstyd mi było wracać do domu i powiedzieć, że przyszedłem za wcześnie do sklepu. I po jakichś pięciu minutach wyjść, bo okazałoby się, że po prostu sklep jest już otwarty. Wczoraj byłem w tym sklepie i jak pani kasowała nam wszystkie produkty, a jest ich dosyć sporo, więc okazji, by coś się stało, jest zawsze dużo. Nagle jakaś kasjerka obok zaczęła tak napieprzać ręką w metalowy regał, że ta druga kasjerka tak odskoczyła, jeszcze kawy mi wysypała. O! Ta się zastanawia, co się dzieje, czemu ona tak tą ręką napieprza w ten regał. Okazało się, że u góry jest jakiś ptak. Ptak sobie wleciał do sklepu. W sensie, ja nie wnikam. Każdemu się może zdarzyć, no. Temu, komu nigdy ptak do pokoju nie wleciał, niech pierwszy rzuci kamieniem. Tak się, tak się mówi? Tutaj mam kukurydzę już taką odcedzoną i uważam, że najlepsza kukurydza jest marki, której nazwa zaczyna się na B. Ale jest droga. A, a ja nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy, więc no bardzo mi przykro, wziąłem po prostu puszkę za dwa złote. Dokupiłem tutaj jeszcze pastę curry. I to jest w ogóle w takim opakowaniu, to jest jakieś papierowe opakowanie, ale się zdziwiłem w ogóle, że halo, możemy to otworzyć? Mm. Jest to potrójnie zabezpieczone, ponieważ nie dość, że to jest w jakimś opakowaniu, to oczywiście nakleili to na tak mocny klej, że mi się palce posklejały. Jest to jeszcze w plastikowym woreczku, co mi się bardzo nie podoba, ponieważ zazwyczaj takie pasty curry powinny być w słoiczkach, a teraz to, to co? No i po jednym żółwiku morskim. Ja już nigdy nie kupię tej pasty curry, ponieważ ja chcę jeszcze kiedyś zimę zobaczyć, a nie będę wspierał plastiku. E, zgubiłem nożyczki. Nożyczki też są metalowe, a nie że jakaś plastikowa rączka w ogóle. A, wiem, co miałem zrobić. Lato idzie, znaczy chyba idzie, jest coraz cieplej, a przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż ja w głębi serca jeszcze gdzieś tam w środku marzę o śniegu i mam nadzieję, że za niedługo spadnie. Ale Jest coraz cieplej, a ja bardzo lubię lody, a nie będę jeść lodu, ponieważ lody to jest sam cukier, a jeszcze moje ulubione lody mają syrop glukozowo-fruktozowy, który jest mega niezdrowy i jest mi bardzo przykro z tego powodu, więc pomyślałem, że może zrobię jakieś naturalne lody. Kiedyś zrobiłem tak, że zmiksowałem zamrożonego banana, dodałem jakieś mleczko, jakie to było mleko, jakieś kokosowe chyba, dodałem cynamonu, włożyłem do zamrażarki i pycha lody, świetnie, dobrze się bawimy. Um, ale mnie nie stać na to mleko kokosowe, bo ono jest drogie i ja nie mam zamiaru go kupować. Jak ja musiałem iść po puszkę kukurydzy za dwa złote, to nie będę jakiegoś mleka za, nie wiem, chyba dziesięć złotych za... Ja pierdzielę, ile to wszystko kosztuje? Pokażę wam przy okazji, jak otwieram banana, bo ja dosyć e, nietypowo. W ogóle jestem mega blady i bardzo dobrze, ponieważ ryj mam cały w pryszczach, jestem cały czerwony, więc może być jasny. Mam sobie banana, mam sobie nóż i odkrawam końcówkę, ponieważ tam zawsze są jakieś robaki. Odkrawam drugą końcówkę. Ja nie lubię końcówek od banana, są takie, takie nijakie. Poza tym czuję się, jakbym jadł jeszcze tę skórę. Wpadłem na genialny pomysł, że po prostu nadzieję banana włożę do zamrażarki i będzie lód. A może nawet dwa lody. Przekrójmy sobie banana na trzy. Jezu! Jak to nie wyjdzie, to się mocno zdenerwuję, ponieważ szkoda mi banana, a ja nie mam zamiaru jeść jakichś mrożonych. Czy ja powiedziałem, że ja nie mam zamiaru jeść mrożonych bananów, jak ja tylko same banany? Dobra, tak to wygląda. Um, nie wygląda. Tak to wygląda. I ja to włożę do zamrażarki i zobaczymy za pół godziny. Ja mam dosyć mocną zamrażarkę, ponieważ jeżeli włożę tam rękę, to ona mi odmarza. Ja w ogóle nie czuję palców, jak tam coś włożę, ale to już mniejsza. Mamy tutaj sobie kukurydzę i mamy wlać trochę wody. Nie mam zielonego pojęcia ile, przyznaję się, że ten przepis oglądałem chyba jeden raz, a robiłem go kilka razy. A najlepsze jest to, że z tego pierwszego razu nic nie pamiętam, więc to wszystko na czuja szło. Ale zawsze było dobre i głęboko wierzę w to, że ja to wszystko dobrze robię. Bo na pewno się nie okaże tak, że robiłem lepiej od mistrza. To, to już nie, nie, nie. Jest tam pies? Tutaj w ciemni. E, jest ta pasta. Przyznaję, że ona wygląda nieapetycznie. Śmierdzi i takim spoconym Chińczykiem. Mamy to wymieszać. Nie mam zielonego pojęcia, jak to wymieszać, ponieważ to jest w ogóle, to są jakieś trzy różne konsystencje, bo jest tutaj kukurydza, jest woda, jest ta pasta i... Mam jeszcze nadzieję, że ta zmywarka mi się nie wyłączy po jakieś pół godziny, ponieważ jeszcze na pewno trochę w tej kuchni pobędę, a jeżeli ją zepsuję, to ja nie mam w ogóle pieniędzy, żeby ją... Nie mam pieniędzy na nic, na nic nie mam pieniędzy, ja wodę to z kranu piję. Wydałem swoje ostatnie pieniądze na pastę curry, ponieważ to mnie kosztowało cztery złote. Chociaż przyznaję się, że chciałem za to dychę dać, a potem zobaczyłem na cenę i okazało się, że cztery złote. No to dobra, to ja się nie będę kłócił w ogóle. E, powiedzmy, że jako tako to wymieszałem. Wygląda to jak kukurydza w błocie.
O! Pachnącym błocie. W przepisie nie było i możliwe, że pan Robert Mick... Kurwa, Robert Mickiewicz. Że pan Robert Makłowicz mnie zabije, ale mam tutaj ochotę sobie trochę papryki wędzonej dosypać, bo ja bardzo lubię paprykę. Pamiętam, że jak byłem u kuzynki, to ona cały czas na kanapki daje sobie wędzoną paprykę. I od tego czasu, to oczywiście na początku ją wyśmiałem, bo przecież ona ma zupełnie inne zdanie niż moje, no to przecież trzeba karać takich ludzi. Ale wróciłem potem do siebie i od tamtego momentu, czyli od czterech miesięcy, poszło już tyle paczek wędzonej papryki, że to jest hit. Wędzona papryka to jest najlepsze, co istnieje na świecie. W ogóle nie czuję papryki, ale jest taki posmak takiego wędzonego. Mmm, pycha. Więc jeżeli jesteś wegetarianinem, który tęskni sobie za boczkiem, no to możesz dać sobie odrobinę suszonej papryki, wędzonej papryki słodkiej i będzie dobra. Ja ci gwarantuję. Um, bardzo podoba mi się ten przepis, ponieważ potrzebujemy do niego cztery składniki, nie licząc wody, to chyba trzy nawet. Oczywiście bardzo podoba mi się to, jak pan Robert Makłowicz podaje wszystkie mierniki. Nie wiem, czy takie słowo istnieje, ale wszystkie mierniki. Mierność? Marność. Moje życie to marność. Jak podaje, czego ile mamy dać, ponieważ e, powiedział, że mamy dać mąkę i on powiedział, że nie wie, ile mamy dać tej mąki. I wiecie co? Ja też nie wiem, ile dać tej mąki, więc sobie wsypię tak. I... Jezu! Gluten! Ale nie szczekaj mi, proszę, nagrywam, proszę. Jak ty będziesz nagrywała, to ja ci nie będę krzyczał, okej? Patrzcie, jaka skubana. Widać ją? Nie widać. Jesteś pieskiem influencera, tak? Powiedz cześć. Ale przestraszona. Pomachaj łapką. Mam cię puścić? A ty chcesz do tej kukurydzy. Dobra, nie, idź stąd, idź stąd. Tak to my się nie dogadamy. No nie patrz na mnie, idź sobie. Jest to jedna wielka breja, ale przyznaję się, że to tak ma być. Jeżeli to się usmaży, podobno ma być to do... Znaczy ja wiem, że to jest dobre i ja już po prostu będę spoilerował. To jest bardzo dobre. Jeżeli umiecie gotować, ponieważ jeżeli nie macie w ogóle... W ogóle nie macie z tym nic do czynienia, to nie macie też zielonego pojęcia, ile wsypać tej mąki. I dacie albo za mało, albo za dużo i placki wam nie wyjdą i, i, i dupa, dupa, a nie placki tajskie. Dupa, dupa. Jest tam patelnia. Jest, ale jestem za wysoki, ja muszę się schylać. Oczywiście bardzo chciałbym jeszcze podziękować mojemu tacie, który przyszykował całe, e, całą kuchnię do mycia, ponieważ zrobił tu dzisiaj jeden wielki syf. E, I ja nie zamierzałem tego w ogóle sprzątać, ale jako że on zrobił syf, no to on ma sprzątać, więc teraz ja mogę robić swój syf. Czy posprzątam, to ja zobaczę dopiero. Najpierw muszę się wyrobić z tymi plackami. Um.
Dałem za dużo oleju, ale będę to wszystko odsączać, bo to jest po prostu jakaś żałość, że to ma być tak tłuste. Bo ponieważ to jest tak dobre, a ja nie mam zamiaru wpieprzać tyle tłuszczu. Olej sam w sobie jest niesmaczny. Jak to się dzieje, że właśnie smażone jest takie dobre, a olej jest obrzydliwy? To nie ma żadnego sensu. Halo, jak to się dzieje? Jak to się... E, moja breja wygląda tak. I coś mi skwierczy. Ja mam nadzieję, że to nie jest moja zmywarka. Usmażę tylko jednego, ponieważ nie mam na resztę czasu, a... A muszę usmażyć, więc... O, jak skwierczy. O mamma mia, jakie to będzie dobre. Jeszcze deser, lody z zamrażalki. Dobra, więcej nie robię, bo kurde, po co? Możecie powiedzieć halo, halo, ale jeszcze tam pan Robert Makłowicz robił jakiś tajski super sosik. I wiecie co? Ten super sosik wcale nie jest taki super, ponieważ jest on na podstawie octu ryżowego, który kosztuje fortunę, szklanki cukru, papryczki chili i to jest niby słodkie, kwaśne, pikantne i takie jest. Ale to, że jest słodkie, kwaśne i pikantne, to nie znaczy, że ma smak. Bo ja nie wiem, jaki smak chcemy uzyskać z octu ryżowego, z cukru i z papryczek. Nie smakował mi w ogóle, jeszcze tam skrobi dałem, więc to już w ogóle... A! Jak to się ciągnęło, a jak to wyglądało. O! Jeżeli chcecie sobie takie placki zrobić, to polecam wam zrobić, ale ja dałem się podpuścić i wpadłem w taką pułapkę, że myślałem, że jak jest to kukurydza, to będzie się to jakoś krótko smażyć, ponieważ jest to już gotowe i w sumie można jeść ją na surowo. Ale okazało się, że trzeba to mocno przypiec, ponieważ w środku będzie surowa. I jeszcze takie tipy, dajcie dużo mąki, żeby to się wszystko posklejało, ponieważ każde ziarenko kukurydzy po prostu leci wszędzie. Leci wszędzie, jak jakiś bąbelek puszczony ze smyczy, wszędzie się wije. No wszędzie. I musicie, musicie to, musicie, Jezus Maria, prawie dostałem. I musicie to posklejać. E, bo jak się nie poskleja, to, to się nie sklei i nie będzie dobre, a ma być dobre, ma się skleić i ma się to zjeść. Dobra, nie, nie, nie róbcie tak, to jest niebezpieczne. Czy to jest już gotowe? Nawet jak nie będzie gotowe, to i tak to, to po prostu zdejmę, bo nie ma czasu. Nie ma czasu! Pochwalę się moim zestawem e, wszystkich łyżek, bo to jest ładne, bo to jest, bo to jest kolorowe i jest fajne i mam takie coś i to jest co prawda małe, ale postaram się to przewinąć i w kamerze to wygląda paskudnie. To wygląda jakby to jakieś... A nie, w rzeczywistości to chyba też tak za ładnie nie wygląda. O! Chciałbym wam o czymś opowiedzieć tak szczerze z mojego serca, ale nie mam o czym, bo, bo nie jestem ciekawym człowiekiem. Wygląda tak. O! Od razu lepiej. Nie, nie lepiej. Jestem cały jasny, mnie w ogóle nie widać. A to już nie wygląda tak paskudnie nawet w tej kamerze. Czy wygląda? Chwilę. Um.
Przykryję to jeszcze ręcznikiem. Niektórzy nie dają w ogóle ręcznika na górę, ale ja mam schudnąć, więc no w każdym razie nie przytyć, więc ja muszę sobie to odsączyć. Skubana pralka świeci jeszcze. Ja się tak teraz zastanawiam, czy ja nie miałem czegoś robić, w sensie jak moja rodzina wyjdzie. Czy oni mnie o coś nie poprosili? Pewnie poprosili, ale... Ale może lepiej, może lepiej nie, bo... Bo nie. Pan Robert Makłowicz, mój idol, na sto procent mnie zabije, jak zobaczy, co ja zrobię, ponieważ za chwilę dodam keczupu do tego, ale ja wytłumaczę wam dlaczego. Ale na początku zjem sobie samo i to jest dobre. I to... Nie no, to wygląda ładnie. Aha. Kozak. Mm, smakuje jak popcorn. Smakuje jak popcorn słodki w cieście i spadło. Nie, nie może spaść, mój pies ma uczulenie na kukurydzę. Złapałem! I tak to wyszło. I to jest bardzo dobre i ja polecam to z ketchupem. Na pewno nie z tym sosem słodko. Znaczy, na sto procent ja tam coś zepsułem, albo mi po prostu nie smakował. Mało tego, dałem jeszcze całą butelkę octu ryżowego, gdzie on chyba też tani nie jest, ale... Halo, halo. Wiecie, dlaczego warto dać ketchup do tego? Bo jest świetne. Bo jest mega. Muszę wam jeszcze powiedzieć, że niestety to jest chyba pierwszy i os- Nie, to nie jest ostatni. Ale za dużo już vlogów kulinarnych nie będzie, ponieważ to nie jest moje mieszkanie, a ja bardzo rzadko zostaję sam. No spadło mi znowu! Dobra, ja się muszę skończyć opychać, naprawdę. Dziękuję za oglądanie. Było mi bardzo miło, że spędziłaś, spędziłaś ten czas razem ze mną. I... miło mi. Dziękuję. O moich lodach bym zapomniał. Jezus Maria, wyparowały tutaj. O, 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 o. Nie zamknąłem szuflady nogą, wam się tylko wydaje. Ale łyżka jest zimna. Kto by się spodziewał, że łyżka jest zimna? Naprawdę. Jezu, to są te takie włoski, które mają banany. O. W konsystencji nie jest w sumie taki twardy, chyba za krótko był. Jezu, moje... Moje... Moje słabe dziąsła. Nie, poważnie. W smaku to jest mega dobre. Bo to jest banan i pewnie dlatego, że jest stworzony głównie z cukru. Ale to jest dobre. Nie spodziewałem się, że to jest tak... <gasps> A gdyby to w czekoladzie jeszcze z... Wiem. Banan, godzina w zamrażarce, do tego w czekoladzie i dobre.
Fantastyczne. To jest mega dobre. Ja pokroiłem banana, dałem na łyżki, żeby to wszystko było dla jaj, a odkryłem coś super. I w sumie bardzo dobrze, bo, bo chciałem zrobić coś dla jaj, a to wcale śmieszne nie było, ale chociaż sobie zjadłem zamrożonego banana na łyżce.